Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie.
Dzisiaj się śmiał, to myślałam, że jest Tomek, a nie.
Boże, nie włączyłem nagrywania. <laughs>
Brawo, Tomku. Potrzebujesz jeszcze raz przywitania?
A, dosyć smutno.
Nie, ale jak coś to ucieka Wojtek.
A, a, a włączyłeś już?
Tak, już ucieka Wojtek.
Cześć, siema wszyscy od Tomka.
No to cześć, witamy was w kolejnym odcinku z D B D. Jestem ja, Aga i w ogóle fajnie i te, będziemy grać.
Jest zajebiście. I
I też jestem, no.
Dobra.
ucieka Wojtek.
I ucieka Wojtek. A i tak się skupiłem na szukaniu tego perka, <laughs> że zapomniałem co
Tak.
Ty kuźwa deklico.
kliknąć.
Brawo, Tomeczku. W ogóle słuchajcie, generalnie jest event y, tutaj na szóste chyba urodziny? Szóste? Chyba tak, chyba szóste.
Nie wiem, ale jak coś, to już go nie ma u mnie, jak już oglądacie.
A no u ciebie to u ciebie to...
A, Tomeczku.
Juagi, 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 no.
Ale u mnie też chyba się już skończy, bo nie wiem, ile ten event będzie trwać, szczerze powiedziawszy.
No rzeczywiście tam na balonach szóstka pisze.
Wojtek, ja ostatnio miałem event halloweenowy.
No, no, no. Jest. A, fajnie. W, w czerwcu, tak?
A co? Zabroni ktoś?
Nie.
<laughs>
I jeszcze on narzeka, że on nie ma filmów tej.
Ja, ja tylko tak. <laughs> No, <laughs> także słuchajcie, mecz się zaczynamy wam
O Boże, wyjdź, babo.
A, jesteś babol.
oczywiście standardowo, przypominamy o zostawieniu łapek, komentarzy, subskrypcji, wpadnięciu na socialki, <coughs> o matko, na nasze Twitche e, i nikt nie dał mapy, widzę, będzie śmiesznie.
Ty nie jesteś?
Mhm.
Uuu, nice.
Uuu, jak się ładuje. Wow, ty.
I jaka gdzie?
Piękne. G dwa.
Tak, tam też was zapraszamy. Fajne,
Feliś tam jest.
In the description below.
fajne są te ładowa-, fajne są to te.
T T T.
Tam jest Feliś.
Te, te, te. Pamiętajcie, że ja muszę uciec.
Jeśli zobaczysz ocalałego o nazwie Inde cztery plat coś tam, co? Co to za jakieś podpowiedzi?
Ej, Tomek nie grał chyba na Pindora, nie?
Nie, chyba nie.
Nie.
O, cię kukła. Mam nadzieję, że nie będzie go, bo jest
Nie.
Ja też mam nadzieję, że nie będzie, bo ja nie mam ochoty mieć przez cały odcinek ciemno na ekranie.
ciężko. Ciemno, no i to aż w oczy bolą.
Ja nie chcę, żeby mnie przez cały odcinek jakiś portuś gonił.
O Jezus Maria.
Pindol. O, my godness, kurwa.
Jest świnia.
Nikt nie dał... Te... Ale fajne szafy, uuu. Takie świecące.
Dobra, pamiętaj, Tomek, że coverujemy yy, Wojtka.
Uuu, ale ładne szafy.
O nie, nie mam mojego ulubionego perka.
Jakiego?
No tego, skrytość.
Co to jest?
O Jezus Maria, dzwonek jest świnia, ja ci dam świnię!
A, co? Kuźwa, Wojtek.
Brawo, Tomku. No i mnie już goni, nie?
Co? A to moja wina, że cię już goni?
Powiedziałeś, że jest świnia, więc wypatrywałem świni.
No zobaczyłem klatki.
A kto jest?
No dzwonek!
Ach,
No wpadłem na niego przecież.
<laughs> No ding dong.
eee, będzie ciężko na Gideonie, Wojtusialku, na e, niewidzialnego.
No ja wiem. Oj, dupa, no.
<clears throat>
To.
Nie, dobra. To mnie chyba zost-, nie.
A nie powinniśmy iść po niego? Pomóc mu?
No ale gdzie on jest? Gdzie będziesz go szukać?
No nigdzie, róbmy go na.
Nie wiem, ja będę wisiał chyba.
Czekaj, na re...
No.
Jest po drugiej stronie.
Eee.
Dobra, mamy trzy czwarte gena, idę.
<coughs> Ja ci, Tomku, dam świnię, wiesz?
No bo zobaczyłem te manekiny z klatką na ustach.
No przecież to jest o tej, na tej mapie tak jest.
O Boże, tak często gram, że pamiętam. Kur...
Co to jest?
No, masz, zamknąłem se gena, kurwa.
Ej, ja jakiś ryj zobaczyłam.
Nie wierzę. Piksel mi brakł.
Gdzie ty jesteś?
O, jakie dzwoneczki tutaj. Ja wiszę sobie. Napiję się lemoniadki.
Idę.
Ja się schowam się do szafki.
Tylko Wojtek, ogólnie ja się obawiam, wiesz? Że cię będzie
<clears throat>
To ty do, to ty,
tunelował.
Jezus ma, on tu jest!
to, to, to ty do mnie biegniesz?
Jest po mnie.
Co?
Macu, macu.
Patrz, jak ja sparkluję, pomacałam coś.
No ja widzę.
Ej, jest ruina. Co?
We don't talk about Bruno, no, no, no.
Tomek! A może by ty byś się tak polupował troszkę tej?
Jak się mam lupować, kiedy chowasz się do szafy, go nie widzisz?
Ty chciałeś powiedzieć, jak masz... Ja, ja, ja mam wrażenie, że ty chciałeś co innego powiedzieć.
No właśnie chciałem jakoś inaczej słowa połączyć i mi to nie wyszło.
Idę.
Chciałem schować się do szafy i ono było niewidzialne.
<clears throat>
I ja weszłem do szafy, to się zrobił widzialny, więc mnie wyciągnął.
Boże, Tomek.
Tomek, trzeba się rozglądać.
Ty czubako, no.
Jakby co, to na Tomka będzie wina, bo on mnie wylosował.
Pod koniec zobaczyłem stópki.
Ale na następny, na następny, halo, na następny odcinek, jak
<laughs> Zawsze jest dobre. Co robisz, Tomek?
No,
będziemy nagrywać,
No.
nikt nas nie powie.
to będę to, będę to rolować.
Idzie, idzie, idzie.
Nie, wy nie będziecie tego widzieć, co prawda, ale ja będę to rolować i wtedy się zdecyduję, kto co.
Tomek? Dobrze.
Będzie śmieszniej.
Ej, ty, był tu i poszedł. Ej, nie, nie tunelował cię.
Co? No nie.
Dobra, ja robię ten gen y, na trzy czwarte.
A nie wiecie, czy on jest na górze, czy na dole?
Ej, był na dole, koło y, pielęgniarki, Boże.
Aga, wraca do tego gena, którego robiliśmy.
Koło łazienki.
Ja robię gena na środku.
Ja mam trzy czwarte, robię, bo była ruina i by zniszczyła.
No jest ruina, jest.
Jak znajdę totem, to ja zaklnę ten.
Chyba że on jest na górze.
Nie.
Nie, on jest tam. Aga, robisz tego gena?
No jest na górze.
Tak robię, kończę. Dobrze.
Idzie tu.
To niespokojnie.
Nie, nie, on jest na górze.
Kurwa, nade mną.
Zrobił się niewidzialny. Regresuje gena tutaj przy mnie.
Znaczy, czy on zlezie? Ja pójdę po y, wisielca.
Y, on chyba wrócił do niego.
A, Jezu, kurwa, Jezus!
Nie! Jezus Maria!
A, Aga, idziesz, idziesz?
Kretynie!
Jestem, czekaj, gdzie on, gdzie on wisi? Tu. Idę, idę.
Jezus, co za debilka obszczyna się z... O, bo...
Tomek!
Co?
Nic.
O, ej, rzuciłem mu na twarz. Ja mu na twarz.
<laughs>
No, to zostawił mnie, zostawił mnie.
Ej, jak widzicie gdzieś totem, wiecie gdzie może jest...
No, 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 suwenira ci dać.
Zostawił cię czy nie?
Nie.
E, ja przy Tomku będę, ja go ściągnę.
Przynajmniej będziesz przy mnie przy moich ostatnich chwilach.
<laughs>
Ja przy Tomku będę. Miło.
Jestem, trzymam cię za no...
Padaj!
W sumie po, po ostatniej naszej grze to powinnaś być przy
No nie wytrymie, co to jest za myk?
Oślepiłem go!
mnie.
Ha, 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 ha. Nie, spaliłem go. Nie, wrócił do Tomka.
O freaking shit.
Ta zabarwa?
Dobra, wiecie co, prze...
O Jezu, dobra. Nie spodziewałam się, że on wróci. Ła, się uderzyłam. Kuźwa, szukałam palety, jakby nie dosłam do niej.
Mamy jeden gen.
No, bo jest ruina.
A każdy już wisiał, Tomek nawet dwa razy.
Mhm.
Aga, gdzie on poszedł?
E, no gdzieś na moje lewo, no. Ale jak on wróci, Tomek, to ty będziesz dętka.
To jakieś zaproszenie odebrałem, co to jest?
No, wróca, dobra.
Dobra, leć!
Mm. Bez sensu.
Pole... Aga, za tobą, z tobą, z tobą.
Ja latam na dole i szukam tej ruiny, ale coś czuję, że jej chyba nie...
Boże, patrz na Agę i biegnę prosto w karton jak Hanka, kuźwa, z mostowiaków, no.
Mam, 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 mam.
Wypierdaczaj, kuźwa, tym tunele upieprzone.
Nie jest Aga tunelem.
Aga, bierzesz go! <laughs> Wiecie co, przez chwilę myślałem, że mi się nie nagrywa.
Co my dzisiaj mamy?
A nie, bo miałem, bo miałem zero, miałem osiem zero zero, nie?
A, w pizdu, tunel.
I <laughs> tak mi się...
Tunel.
Aga, który raz wisi? Drugi.
D S A miałaś?
O, ok.
Nice.
A uciekłaś, kurde, a ty się kampie.
No przecież mów...
No dobra. Wiesz, że przy mnie można mówić.
Ale już mnie goni, nie? Kurwa.
Dobra, w razie czego jak zginiemy, to i tak Wojtek poprosi klapę i ją dostanie, więc to jest ten plus.
No, nie mów hop.
A fajnie, dostałem flashlight.
Na razie, na razie kręcę gena. Na dole.
Ja też bym coś pokręcił, ale ja tu nie mam czym kręcić.
Ta szmatka. Nie, żeby nie powiedzieć szmata!
Agnieszko.
Nie wypiję!
Jezus Maria!
Co się stało?
Kurna ty!
Aha, dobra, już wiem co, dziękuję, dziękuję, fajnie.
No właśnie.
Mm, zaje... Mm.
No gonił mnie, no się lupowałam, co mogę za to, no.
O, ja w ogóle nie słyszałem, jak on rozwalał <laughs> mi drzwi obok.
Jaki frajer! Ej, tu jest frajer! Ostrzegam.
Pa Tomku.
A. W każdej grze dzisiaj wykańczam Jaga. W każdej.
No, przecież ja, ja się lupowałam, nie moja wina, że przyszedł do ciebie.
No ale dzwonek i Gideon to jest...
No i Agnieszka.
I jeszcze... Ale on... Nie, bo on jest tunelem. Tylko że ja miałam D S a, no by też mnie powiesił.
Nie no, nie jest aż takim tunelem.
No nie?
No tuneluje niestety.
Ty kuźwa widziałeś, jak mnie kuźwa gonił? Tomeczku?
Nope.
Aha, no fajnie, że wyziewałeś to.
<laughs> Znudziła mnie twoja historia.
Kurde, no i goni mnie, nie?
Gdzie jesteś, Wojtek?
Zostaw mnie.
Ja patrzę na dziadzie, chyba patrzę na tą gagułagę.
Gdzie jesteś? Ja nie wiem, gdzie jest Wojtek.
Na gugaługę.
Na dole ganiam się w chłodni.
Czekaj, idę. O, gdzie jest chłodnia tej. Nie w tą stronę. Tą.
No ale czy ja wiem, Aga, czy to ma jakikolwiek sens teraz tutaj?
A gdzie ty? Tu?
Wchodzę na górę.
O!
Kurwa, gdzie?
Chodzę na dół.
Wojtek!
Chodzę na górę. <laughs> Za tobą.
No Wojtek!
<laughs>
Serio? Jesteś tu?
No, wlazłem na górę, wy zeszliście na dół.
Random.
Chodź, frajerku. No, szmatko, i co, nie trafiłeś?
Chyba random chciał się podstawić. Guga uga.
To jest guga uga.
Nie trafił dwa razy, ojojo, smuteczek ty!
No guga uga random.
Chcesz się pobawić? Matko?
Jak ty jesteś agresyw.
Nie. Bo nie mogę tak żyć. Takimi frajerami.
Uga uga mnie, uga uga mnie.
Przynajmniej jeszcze żyjesz.
No uga uga!
E, nie chcę nic mówić, ale on tu idzie. Wojtek.
Po waszej lewej.
Właśnie widzę.
Guga uga się podstawia. Zostawił Guga Ugę.
Ale nie no, frajerinio. Ej, ja nawet totema nie mogę na leczenie znaleźć.
Aha,
Dziabnie mnie.
Czekajcie.
Guga Uga się podstawiła i tak ją zostawił i tak.
Idę, idę.
A nie, zostawił mnie.
Tak, teraz wszyscy uciekniecie.
Bo ja się podstawiam. No gdzie?
No patrz.
Ej, widział gdzieś to, ktoś totema?
Nope.
Ej, halo, co tu się... Kurde.
Ja co chwilę zmienia tego subjecta. O Bożu, jak ja bym była bardziej wyspana, to bym mu takie lupy robiła ty. No nie mogę.
Ta, jasne.
O, latarka mi się skończyła. Nie!
A i tak jest dupką.
Go! Cholerne hitboxy!
On mnie zmusił do tego, że powiedziałam do niego brzydko. Idę.
No trzyma, to jeszcze nikt nigdy nie zginął, więc...
No wiesz, no ale już mi ciśnienie podniósł.
No i mnie powiesił.
Mi to jeszcze sam podnosisz.
<laughs> Na duchu?
Ciśnienie.
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, gdzie on poszedł.
E, wchodzi na górę.
Guga Uga jest w piwnicy. Leci do kogoś, kto wisi, a jest tą osobą Wojtek.
No, uga uga do mnie idzie.
Idę się też w razie co, ale co z tego, że...
Nie, zszedł do mnie.
On?
No, ale uga uga mnie zdejmie. Tylko że on...
E, idę, idę podstawić się.
Już jest.
No jest. A mam pożyczony w razie czego.
Wzięłam go na siebie.
No ale niestety delikatny tunel to on jest.
No, jest w Hugo tunel, bo mnie tak pięknie tiruriru zrobił.
No jest. Teraz jest.
I zostawił mnie. Co?
Pewnie po mnie przyjdzie.
Kuźwa, on się nawet za mną nie puszcza, ty.
Nie, ja go już go nie, nie kumam, co on robi.
Idę. Idę.
Najlepszy to, najlepszy to był killer w ostatnim meczu.
Chodź, frajerku.
Bawił się z nami.
Z tobą.
Dobra, y, zobaczył mnie.
Kuźwa, tu już nie ma palety.
Polecę ty.
No, proszę. Znalazł mnie.
A paleta tej...
Ej, bez kitu, no ja nawet nie mogę postawić totema leczącego. Bo nie ma, nie mogę znaleźć totema. Czy to te takie wielkie to, to, to są totemy? Te takie czaszki? Takie świecące?
Nie, to są te eventowe.
To są zaproszenia.
A.
Ja wziąłem, ale...
<clears throat> Ej, dobra, on mnie, on mnie kampi, robicie to.
Ja się schowałem do szafy, bo mam wrażenie, że on może mieć...
On mnie nie lubi, bo ja, on mnie nie lubi. Bo dwa razy dostał w ryj.
I kampicie naprawdę?
Tak, no face campi, róbcie, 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 macie czas.
Face Campy.
On mnie nie lubi, także nie ma, nie ma sensu. Bo parę razy dostał ode mnie w łeb. I wyzwałam go, może mnie słyszał.
A może Aga to jest twój widz?
Tak. Co ty robisz, Guga Ługa?
Hm. No ale pożyczony masz.
Ej.
Aga?
Ej, on stoi, nic nie... On nie robi nic.
Ty, a może go mama na obiad zawołała?
Dawaj, robimy geny. Szybko róbcie geny. <laughs> Korzystajcie z okazji.
Nie, już chyba zjadł obiad.
O, o.
Szybki jest.
Jewnica. Boże!
To.
A, ty dupku.
Aha.
Dobrze, dobrze, dobrze. Aha, poleciał jeszcze za dziadkiem.
Za Gugą.
No. Dobra, jak my zginiemy, to Wojtek może ma szansę na y, klapie.
On znajdzie klapie przecież.
No.
To Wojtek.
Znajdzie, zna... Poszedł za Gugą. Centralnie.
Tak, goni ją, jest.
Ale on ma, on ma ten spierdzielony perk. Z tymi genami.
Jaki?
Że musisz je robić...
Że się wybuchnie.
O nie.
Co się stało?
Jest nad tobą.
No są przy mnie, ale...
Nad tobą. On już wisi.
Wiem.
Uga, uga.
Ale wlazłem, wlazłem do...
Albo ona.
A, uga, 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 uga.
Ona albo on.
Nie wiem. I don't, I don't know.
Agi ciało spadło na ziemię.
Szkoda, że nie mam dziadka tej. Bardziej by mi się...
Ty Uga Buga poszła po tego? Znaczy, yy, killer?
Nie widzę, bo ona nie obraca kamery.
Kurde.
E, chyba jest u góry.
Dobra.
Pukał gena u góry.
Dobra, jolo.
E, Wojtek, ty nie powinieneś ryzykować, chłopie, wiesz?
Trudno. Bez ryzyka nie ma zabawy.
No wiesz, ale to się nazywa za wszelką cenę.
Ja wiem.
O, jest to tam. Chyba po lewej.
Na Macu Macu.
O, jest za Guga Ługa.
Ale jest tunelem. E, Wojtek, może weź idź się schowaj. Idź się schowaj, idź się schowaj, idź się schowaj.
Guga Ługa się poświęca, nawet już nie majta.
Jesteś w szafie?
Yy, nie, wchodzę. Wlazłem. Nie powinien mnie chyba dojrzeć w szafie.
Papa, widzu Agnieszki.
<laughs> Dobra.
Ty co, Aga, też się podkładasz?
E, tak, ogólnie jest tak, że ja mogę zrobić e, cyk, cyk, żebyś...
Tylko że wiesz, że on może cię zostawić i...
Zrobię przypał w, w tej szafce.
To nie rób przypału, próbuj...
Zrobiłam.
Nie, Aga, próbuj robić geny. Bo tak to wiesz, on wie, o co chodzi.
On mnie już widzi.
Wojtek, ona zrobiła ten przypał, zanim ci go powiedziała.
No. O, bierze mnie. Dobra.
Dobrze.
Wojtek, klapia, klapia.
Aga ginie.
Ja ginę.
I teraz zaczyna się modlić.
D B D.
No.
Daj mi klapę.
D B D, daj mu klapę.
Dobrze, jest dobrze. Byle teraz kuźwa Wojtek znalazł klapie, nie? Ale ciężki mecz. Wkurwił mnie
D B
Ciężki, no.
ten koleś.
D, daj mu klapę.
Tak normalnie to bym powiedziała do niego szmatko, ale że mnie wkurwił, to no. Zasługiwał na coś gorszego.
Jest! Nie wierzę, kur... Ja...
Zaraz?
Nie musiał znajdywać, bo się zrespiła przy nim.
<laughs> Klapa się przy mnie zrobiła.
Dobrze.
Nice. Także słuchajcie, w kolejnym meczu mamy plus jeden perk. W sensie i tak mamy
Ja nie mam pipki.
Zrobiłam zadanie.
dalej perki, ale to.
Nie mam
O, ale...
Brawo.
pipki.
No troszkę tunelował, trzeba... On miał kołys...
A w kogo?
kołysanka w ogóle była.
On tak tunelował, że to paranoja.
No delikatny tunelek, to trzeba przyznać.
No, ale dobrze, że przytunelował e, te osoby, które miał.
Ale... Tak, ale przynajmniej się udało.
<laughs> Tak.
Więc słuchajcie, w następnym odcinku, mówię, zrobimy rolowanie na żywo.
Jak ci się podobało? Źle. No, przepraszam.
<laughs> Jak ci się podobało?
<laughs>
Źle. W każdym... <clears throat> Uuu, dostałem maskę na Mikaelę. Pokazać wam?
Ja zaczynam.
Pokaż.
Patrzcie, jaka ładna.
Czekaj, bo mnie ładuje do waszego lobby.
Tyk. Ładna maska.
Gdzie, gdzie ty widzisz?
No na mojej twarzy, nie widzisz?
Aga, takie te oczy podbite.
A, no bo bokiem stoisz, no.
Ładna, sympatyczna. Dobra, słuchajcie, to my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Ze mną byli oczywiście Tomek,
Przez chwilę byłem.
Guga i Guga Ługa.
Byłam. <laughs>
<laughs> Także dziękujemy wam za uwagę, trzymajcie się do następnego. Cześć i
Pa, pa.
Pa, pa.
pa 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 pa.